Witam wszystkich ponownie na moim kanale Domowy Warsztat D I Y. Dzisiaj chciałem zaprezentować taką pilarkę łańcuchową na akumulator firmy Yato, ponieważ mam kilka akumulatorów już tej firmy i kilka elektronarzędzi. To kupiłem sobie jeszcze taką ręczną pilarkę. Ostatnio testowałem taką na wysięgniku i powiem, jak ktoś oglądał ten test, no to wtedy jeszcze do, dobrze nie umiałem nią pracować, ale teraz jak już trochę poprzycinałem, to naprawdę mogę powiedzieć, że jest super. Zobaczymy, czy ta też się sprawdzi. To jest wersja z automatycznym smarowaniem łańcucha, bo są też tańsze. Ta kosztuje powiedzmy około trzech stów, a takie prawie połowę tańsze to są bez automatycznego smarowania, ale tam trzeba no niestety smarować, oliwić ten łańcuch co jakiś czas. No jest to trochę uciążliwe. Jak się więcej pracuje, no to na pewno to jest lepszy wybór, ale jak to wyjdzie w rzeczywistości, to się okaże. Mam nadzieję, że dobrze. Pudełko przyszło uszkodzone, ale mam nadzieję, że w środku jednak ta maszyna nie będzie uszkodzona. A zaraz zobaczymy. Ja tego jeszcze nie otwierałem, także wszystko się okaże. No i otwórzmy. Instrukcja i maszyna. Także wiele rzeczy tutaj nie ma do składania. W zasadzie to można powiedzieć, że taki, taki unboxing, nie unboxing. No. Wygląda to fajnie. Standard osiemnaście woltów, litowo-jonowe baterie tutaj wchodzą, zaraz sobie jakąś założymy. Jest to model Y T osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt jeden trzydzieści cztery, akumulatorowa mini pilarka łańcuchowa. Prowadnica ma długość sto siedemdziesiąt sześć milimetrów. Tak jest. I tutaj jest pojemniczek na olej, łańcuszek, prowadnica Yato.
No, łańcuch ostry, bo nowy. Fajny taki łańcuszek malutki. W jednym z ostatnich moich filmów pokazywałem, jak naostrzyć łańcuch do pilarki łańcuchowej. Akurat y, ostrzyłem też taką szlifierką do łańcuchów firmy Yato, którą sobie wcześniej zakupiłem. Także jak ktoś nie wie, jak naostrzyć łańcuch, to może sobie obejrzeć mój film. Ok, no spróbujemy, podłączymy teraz akumulator i zobaczymy, jak to idzie. W zasadzie to najpierw możemy sobie co zrobić? Rozkręcić tak, tutaj luzujemy. Zdejmiemy obudowę, dostaniemy się do łańcucha. Dobrze, jakby się to chciało przykręcić. No powiem tak, strasznie napięty jest ten łańcuch. Czyli tutaj sobie napinamy łańcuch, jak widać, tym czerwonym pokrętłem, a tym blokujemy jednocześnie osłonę i blokujemy napięcie łańcucha. No sensowne rozwiązanie. A teraz założymy jakąś bateryjkę. Powiedzmy taką małą, dwie amperogodziny. Naładowaną. Tak.
Tak, czyli żeby uruchomić, trzeba nacisnąć ten przycisk bezpieczeństwa, a później ten spust. Nie da się uruchomić, naciskając tylko ten języczek. Obroty. Nie wiem, czy jest tu coś o obrotach. osiem metrów na sekundę. Chociaż szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. Ale nie jest to tak istotne jak to, żeby dobrze cięło. Tak, ale i tak wpierw trzeba nasmarować, także zobaczymy. Zerknijmy jeszcze do instrukcji. Co nam tam ciekawego napisali? Oho. Generalnie jak w każdej instrukcji najważniejsze jest, najważniejsza jest kwestia bezpieczeństwa. Ogólne ostrzeżenia i tak dalej, i tak dalej przeważają w dziewięćdziesięciu procentach nad innymi tutaj aspektami, bo charakterystyka, charakterystyka produktu, dane techniczne, no to jest powiedzmy jedna strona czy pół strony. Reszta to jest to, co wolno i to, co nie wolno. I oczywiście chcę zaznaczyć, że to jest bardzo istotne, bo jeśli ktoś nie pracował z takimi narzędziami, to proponuję sobie przeczytać, żeby później się nie okazało, że ktoś zostanie bez rąk albo bez palców. A jeśli ktoś pracuje na co dzień, to może zgubić rutyna, więc zawsze warto sobie wcześniej po prostu też dla przypomnienia takich ogólnych warunków bezpieczeństwa przeczytać taką instrukcję. Za chwileczkę naleję oleju i pójdziemy sobie w teren zobaczyć, jak się tym tnie gałązki. A żeby sobie nie pobrudzić stołu, to podłożymy kartonik, weźmiemy olej.
Ciekawe, czy uda mi się nalać bez rozlewania. O, tutaj to już widzę, że to nie jest zbyt fajnie zrobione, bo ten sznureczek mógłby być dłuższy. No nic, zobaczymy. No właśnie, tego się obawiałem, wszystko mi się wyrozlewało. Chyba muszę sobie, sobie wziąć lejek, bo tak to my nic nie zrobimy, bo więcej wylałem niż nalałem. Ok, poszukam jakiegoś lejka. Ojejku, jako że nie mogę znaleźć żadnego lejka, chociaż wiem, że mam, to spróbuję nalać jednak. Tak. Kurczę blade. No dobra, zróbmy to delikatnie. No, ta butelka też nie jest jakaś super. Dobra, ale idzie. Nie ma tragedii. No, pochwaliłem się, że nie ma tragedii, ale szału też nie ma. No dobra, powiem tak. Spartoliłem to. Tutaj trzeba mieć lejek albo jakąś fajną butelkę, z której się dobrze nalewa, bo z tej się po prostu nie nalewa dobrze. Szkoda oleju, szkoda pieniędzy, więc proponuję jakiś fajny, wąski lejeczek sobie przygotować. A tak to nie dość, że wszystko mamy ubrudzone olejem, no to jeszcze żeśmy go co nieco stracili. No dobra, zaraz zobaczymy, czy podawanie oleju działa. Tutaj od razu widać, czy olej jest. Jest miareczka. Nie wiem, czy to dobrze widać do kamery, ale tutaj ten wskaźnik będzie, znaczy wskaźnik. No. Ta przeźroczysta część będzie pokazywać, czy olej jest, czy nie ma, tak jak generalnie w każdej pilarce. Żadnej filozofii tutaj nie ma.
No i tak jeszcze sobie wybrudziłem stół przez moją nieuwagę. A teraz zobaczmy, czy działa podawanie oleju. A jak to zobaczyć? Jak to sprawdzić? Nie wiem, czy wiecie, ale trzeba ustawić pilarkę w dół i po jakimś czasie powinna tutaj taka kreska z oleju się pojawić, jak ta pilarka pracuje oczywiście. Dobra, to zróbmy tak. Póki co nic nie widać, żeby smarowało. Szczerze powiedziawszy, to mi się wydaje, że ten łańcuch jest, no nie wiem, za bardzo napięty. Może go troszeczkę poluzuję. O ten jeden ząbek. I zobaczymy teraz. No i teraz widać, że to smarowanie działa. Widocznie potrzeba było, było troszeczkę czasu, żeby maszyna pociągnęła ten olej na łańcuch. Także jest w porządku. Jeśli smaruje, to mamy pewność, że ten łańcuch się nam nie spali. Nie dosłownie oczywiście. No i proponuję też co jakiś czas sobie sprawdzić tak w terenie, czy to smaruje, zwłaszcza jeśli wydaje nam się, że tego oleju nie ubywa, bo niekiedy te kanaliki do smarowania w prowadnicy się po prostu zapychają tymi trocinami od cięcia, no i wtedy bardzo łatwo zniszczyć łańcuch i prowadnicę.
No i dotarliśmy do tego momentu, że trzeba spróbować coś uciąć. Nic wcześniej nie próbowałem. Tutaj mam świeżo ściętą, co to jest? Śliwa. Śliwa to drewno naprawdę bardzo twarde. Myślę, że wie każdy, kto miał to w ogrodzie i ścinał. No i jedziemy. No i co? Naprawdę fajnie to tnie. Spróbujmy jeszcze może w innym miejscu. No powiedziałbym, że idzie jak po maśle. Jeszcze mam świeżo ściętego klona. No klon też nie należy do najbardziej miękkich drzew, to znaczy jego drewno. Pięknie się ucięło. Widać, że jest gruby wiór, a każdy, kto kiedyś używał pilarki, to wie, że gruby wiór jest wtedy, jak łańcuch jest ostry. A że to jest nowa maszyna, łańcuch jest nowy, elegancko zaostrzony. Praktycznie można powiedzieć, no po tych kilku cięciach w ogóle się nie uciągnął. Bateria, no to jeszcze trzeba sprawdzić, jak długo będzie trzymała. Chodźmy gdzie indziej. A tutaj mam jeszcze jakieś drewno do pocięcia.
A nie pamiętam dokładnie, co to jest, ale też jakaś twarda sztuka. Pięknie poszło. A może spróbujmy teraz jeszcze jakąś kantówkę. Tutaj tak konkretnie to mam kantóweczkę czternaście na czternaście. A może tą brzydką część sobie obetnę. Jak mi się uda oczywiście. No i poszło w zasadzie bez problemu. Cięcie może nie jest najpiękniejsze, bo też do tego to nie służy. A raczej do świeżych gałęzi. Zresztą każdy, kto kiedykolwiek używał pilarki łańcuchowej, spalinowej, elektrycznej, no to wie, że to cięcie mniej więcej tak wygląda. Ale generalnie poszło fajnie. Wiadomo, nie można jakoś bardzo mocno naciskać, bo wtedy się zatrzyma. No ale tak naprawdę nawet spalinową pilarkę można zatrzymać przy zbyt dużym docisku. Myślę, że nie ma sensu przedłużać testu, bo to już nie jest to jakieś niewiarygodnie skomplikowane narzędzie. O, dziewięćdziesiąt osiem decybeli emituje. Ok. Łańcuch się nie poluzował. Zamontowałem sobie naprawdę najmniejszą bateryjkę, jaką miałem. Zeszła jedna kreska, ale to jest bateria dwie amperogodziny, więc tutaj nie ma się czego spodziewać. Chociaż w zasadzie wymienię sobie jeszcze teraz na czwórkę i zobaczymy, czy dużo szybciej to jakoś będzie się obracało i lepiej będziemy cieli. No to w sumie miałem skończyć ten test, ale jeszcze parę, parę chwil coś popróbujemy. Chwila, moment.
No tak, mam baterię czwórkę, cztery amperogodziny. No, niestety nie jest też w pełni naładowana, ale dwie kreski z trzech to nie jest jakaś tragedia. Ciekaw jestem też tylko tego, czy jakoś szybciej się będzie cięło. Ubierzemy rękawiczki. Dobra, no to jeszcze możemy teraz obciąć kawałek tego klocka. No, prawdę powiedziawszy, wydaje mi się, że szybciej tnie, ale może to jest moje subiektywne odczucie. Trzeba by to było zmierzyć, ale nie będę tego robił. Generalnie większość elektronarzędzi z mocniejszą baterią działa sprawniej. No co tu dużo mówić. Może jeszcze raz przejdę jakiś, jakąś gałąź utnę na tej większej baterii. Dobra, może to, co przed chwileczką ciąłem. Chyba idzie tak samo. Zatrzymała się, bo nacisnąłem zbyt mocno. Pewno dlatego, że pomyślałem, że jak jest mocniejsza bateria, to można więcej. Ale chyba to do końca tak nie działa. Ale piękny klocek. Nie wiem, co to jest za drzewo, ale jest naprawdę ładne i twarde. No i okej. Tym razem już kończymy, żeby faktycznie nie przedłużać. Co mogę powiedzieć? Jeśli to tak będzie działało i nie będzie się psuło, to myślę, że to jest naprawdę, naprawdę fajne urządzenie do ogrodu. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli podobał Wam się mój test, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapki w górę i oglądajcie moje kolejne filmy. Do zobaczenia. Hej!